Hola, ¿qué tal? Witajcie ze słonecznej Hiszpanii. Ja nazywam się Bartosz Zawadzki i jestem agentem nieruchomości w Alegria, profesjonalnej agencji nieruchomości oraz firmie deweloperskiej operującej głównie na Costa Blanca. Dzisiaj pokażę mieszkanie, które znajduje się niecałe trzysta metrów od tej plaży i ma widok na morze. Zmierzam właśnie do mieszkania. Mieszkanie znajduje się niecałe trzysta metrów od plaży Los Locos, Playa Los Locos. Znajduje się w bardzo takiej turystycznej części Torrevieja. Tu jest bardzo spokojnie, a zarazem bardzo blisko do, do plaży, do wszelkich, wszelkich usług, takich jak restauracje, sklepy i tak dalej. Mieszkanie znajduje się na dziewiątym piętrze i ma piękny widok na morze. Cena apartamentu to sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset. Mieszkanie składa się z dwóch sypialni, z dwóch łazienek. Ma teren, na którym znajduje się budynek, jest ogrodzony oraz posiada całoroczny basen. Jestem już na terenie osiedla. Obok mnie jest basen, albo nawet można powiedzieć, że kilka basenów. Tutaj mamy większy, gdzie możemy troszkę sobie popływać, tu taki mniejszy dla dzieci. Mamy nawet jacuzzi i tam dalej jest jeszcze jeden nieco, nieco mniejszy. Teren jest ogrodzony. Wejście na, na teren osiedla jest za pomocą pilota. No i tutaj możemy sobie spędzać cały rok, wypoczywać i, i relaksować się. A oczywiście ten teren jest tylko do użytku mieszkańców tego kompleksu. Jesteśmy już w mieszkaniu. Mieszkanie składa się, przypomnę, z dwóch sypialni, dwóch łazienek, przestronnego salonu, z którego jest od razu wyjście na balkon. Dosyć obszerny balkon, około czterech metrów, pięciu metrów kwadratowych. Ale najciekawsze na tym balkonie jest widok. Widok jest niesamowity, bo mamy tutaj e, widok na La Matę i, i te odległe, odleglejsze tereny Torrevieja, ale przede wszystkim po prawej stronie mamy morze. Piękny, niezaburzony widok na morze i to jest chyba najfajniejsze w tym mieszkaniu. Jesteśmy teraz w aneksie kuchennym. Jest on troszkę oddzielony od salonu takim tutaj murkiem.
Aneks kuchenny nie jest za duży, ale zmieściło się tutaj kilka najistotniejszych rzeczy, takich jak dosyć spory zlewozmywak, elektryczna płyta kuchenna, piekarnik, oczywiście lodówka. Wydaje mi się, że to jest fajne takie rozwiązanie zastosowane w tym mieszkaniu, gdyż pralka jest schowana, tu mamy broiler oczywiście i pralka jest schowana, nie widać ją zupełnie. Przejdźmy teraz do głównej sypialni. Znowu tutaj poprowadzę przez salon. Z salonu tutaj mamy jeszcze kilka słów może, co, co mamy w salonie. W salonie mamy fajny narożnik. Jak usiądziemy, oczywiście widzimy morze, bo mamy super widok na morze, niezaburzony, więc, więc to jest, to jest naprawdę fajne w tym mieszkaniu. Jesteśmy w głównej sypialni, spore łóżko. No i znowu muszę powiedzieć, bo, no bo to jest jakby najważniejsze w tym mieszkaniu. Znowu mamy widok z, na morze. E, to bardzo, bardzo e, podnosi wartość tego mieszkania, podnosi też e, wartość, jeśli chodzi o e, przyszły ewentualny wynajem tej, tego apartamentu, więc z jednej sypialni również widzimy morze. Tu mamy fajne, wbudowaną fajną szafę. No i przy, co jest dosyć standardowe w Hiszpanii, w, przy sypialni jest zaraz łazienka, która jest prywatną łazienką osób, które zamieszkują tę sypialnię. Łazienka dosyć spora, mamy wanno, prysznic, dosyć dużą powierzchnię, jeśli chodzi o umywalkę, lustro i tak dalej. Przejdźmy teraz do drugiej sypialni. Idąc do drugiej sypialni mijamy też drugą łazienkę, taką wspólną dla, dla gości, która jest usytuowana też obok salonu. Łazienka jest troszkę mniejsza niż ta prywatna w, w głównej sypialni, ale zmieścił się prysznic, umywalka dosyć obszerna i, i, i to jest taka łazienka druga dla gości, nieco mniejsza. Przejdźmy teraz do drugiej sypialni. E, też jest nieco mniejsza niż, e, niż główna sypialnia. E, wyjście jest na okno, ma wyjście na patio. E, szafa tutaj już jest dostawiona, jakieś kilka półek. E, jest to taka sypialnia typowo dla, dla gości. W mieszkaniu mamy wbudowany system klimatyzacji. System klimatyzacji jest też systemem grzewczym, ma funkcję grzewczą. Tutaj widzimy otwory od klimatyzacji i tutaj mamy, możemy sobie ustawić, czy klimatyzacja ma chłodzić, czy ma grzać. Oczywiście możemy ustawić temperaturę. Czas na małe podsumowanie. Mieszkanie jest z dwa tysiące siódmego roku, ma piękny widok na morze oraz okoliczne tutaj Okoli-, okolice Torrevieja oraz pobliskie miejscowości. Jesteśmy na dziewiątym piętrze, mieszkanie znajduje się na dziewiątym piętrze. Cały kompleks jest ogrodzony, wejście na kompleks jest za pomocą pilota, ma całoroczny basen. Mieszkanie kosztuje, przypomnę, sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset euro. Oczywiście do tego trzeba doliczyć dziesięć procent podatku, notariusz to jest koszt około tysiąc dwieście euro, no i opcjonalnie kancelaria prawna koszt dziewięćset dziewięćdziesiąt euro. Jeżeli chcą się Państwo cieszyć takim widokiem morza, to serdecznie zapraszam do kontaktu. I co? Widzimy się w Hiszpanii. Hasta luego!